Podczas ucieczek z pozycji zagrożonych bardzo ważny jest moment, w którym robimy swoją akcję. Jak przeciwnik zaleje beton, to nie ma szans na jakiś ruch. Musicie wiedzieć, że żeby wykonać jakąkolwiek akcję w jiu-jitsu, potrzebujecie ruchu. Nic nie, nie dzieje się z miejsca. Trzeba albo zmusić przeciwnika do jakiegoś ruchu, albo poczekać, aż on się ruszy. Tak? Bywa różnie w czasie walki. Im wcześniej zrobimy swoje ucieczki, tym lepiej. Więc czasami jak on przechodzi mi tu i ja teraz uciekam od razu, no to mam dużą szansę na tą ucieczkę, tak? Mam dużą przewagę w tym momencie. No ale jak on już jest bliżej, tak? I zaczyna mnie przygniatać, no to moje szanse się zmniejszają. Im dalej go puszczę, tym trudniej będzie uciec. Z tej pozycji, tak, już będzie dość trudno go ruszyć. Bo on jest ciężki, ja jestem mniejszy od niego. Mimo tego, że mam jakąś tam ramę na jego biodrach, na jego szyi, to jest ciężko go ruszyć. Tak? I kiedy będzie najlepszy moment? Jeżeli on zacznie cokolwiek robić, tak? Że zacznie zmieniać tą pozycję. On też potrzebuje poruszania, żeby wykonać jakąś akcję, więc jak chce zaatakować moją rękę lub moją szyję, to ja wtedy zaczynam się ruszać, tak? Jak on chce mnie na przykład zadusić, idzie do jakiejś akcji, o tu zmienia pozycję, widzicie, to ja już idę swoim kolanem, robi się przestrzeń, tak? Bo on odsunął biodra, tak, i chce zmienić jakąś pozycję. Nie dam rady ruszyć głową, bo on mi mocno przygniótł ten mój, yy, moją szyję, ale zaczął poruszać biodrami i zrobiła się lekka przestrzeń. Więc jak on porusza biodrami, tak, to i ja poruszam swoją nogą i swoimi biodrami, tak żeby wrócić do gardy, tak, i może go czymś tam zaatakować, jeżeli już zrobię sobie tą przestrzeń. No, czasami on nie rusza biodrami, leży biodrami mocno na mnie, ale zaczyna poruszać tutaj, tak? Otwiera i zaczyna szukać kołnierza. Tak, tą, tą ręką. O, tutaj, zaczyna szukać kołnierza. Okej, dziękuję bardzo. Ja mogę wtedy go odepchnąć. Okej? Dlaczego? No bo on już nie przygniata mnie swoim barkiem. Ja czuję, że tutaj mam możliwość ucieczki i zaczynam odpychać. Może odepchnę jego łokieć, tak? I może się wysunę spod niego. I dzięki temu zyskam przestrzeń. Więc czasami będę uciekał swoimi nogami, czasami pomagam sobie rękoma. Więc nie jest zawsze powiedziane, że z pozycji bocznej, jeżeli on leży w ten sposób na mnie, uciekam jednym, jednym tylko ze sposobów, które znam, tak? Muszę mieć odpowiedź na różne jego akcje. On czasami leży na moich, na moich biodrach i leży bokiem do mnie. Okay?
I teraz ja nie mogę wrócić kolanem przed jego brzuch, albo będzie to bardzo ciężko zrobić. Tak? Mogę go spróbować wytrącić z równowagi, tak? I w momencie, gdy on wraca do pozycji, tak? To ja teraz go o, spycham na drugą stronę, robię sobie miejsce i wracam. Czasami, jak ja wytrącam go z równowagi, to on będzie wracał na kolana, tak? Więc stąd on leży teraz bokiem do mnie, tak? I jeżeli ja na przykład będę go spychał na plecy, to on musi, może, może wrócić na kolana, tak? Wtedy robi mi się przestrzeń i ja mogę uciec. I za każdym razem, pamiętajcie, wracam do tej ramy. Jeżeli na biodrach czuję, że mam troszeczkę luzu, on już tak nie kontroluje, no to wtedy uciekam nogami. Jeżeli czuję, że tutaj moja klata jest wolna, tak, to staram się robić ramę na górze. Więc tak, różnie on może kontrolować. Często jest tak, że on kontroluje albo barki, albo biodra, tak, albo po skosie. Biodro i bark. Tak, połóż się. Tak, o, czasami tutaj jest, na moich barkach. Więc ja nie mogę ruszyć tutaj ręką, ale będę kombinował, jak nogami wrócić. Tak? Z takiej pozycji ja często będę starał się łapać jego nogę, bo wiem, że moje nogi będą musiały uciec do gardy. Jeżeli on teraz na przykład idzie na dosiad, tak, to ja kontroluję jego nogę po to, żeby ją złapać. Okay? W momencie, gdy on idzie na dosiad, to ja łapię tą jego nogę. I teraz mogę nawet wchodzić mu za plecy, tak? Ewentualnie wracać do gardy. Stąd mogę wracać do gardy, atakować jego rękę już. Dlatego, że on kontroluje moje barki, moją klatę, moje łopatki trzyma na ziemi. Ja nie mogę tu się ruszyć. Tak? Więc wiem o tym i staram się poczekać, aż on się ruszy. Tak? To będzie dla mnie najlepszy moment. Najlepszy moment akurat w tym przypadku, bo nie zawsze przeciwnik będzie chciał się ruszyć. Często jest tak, że będziecie musieli go wytrącić z równowagi, żeby przenieść jego środek ciężkości i wtedy dopiero zrobić akcję. Na przykład w dosiadzie. On siedzi na moich biodrach. Siedzi na moich biodrach. Ja teraz mam tutaj luz, tak? Tutaj mogę się ruszać, ale nie mogę bioder ruszyć. A żeby uciec z dosiadu, to mi nie wystarczy tutaj poruszać górą, tak? On kontroluje moje ciało przez to, że siedzi na moich biodrach. Jeżeli ja będę otwierał ręce, będę go łapał tu, no to on, te, on to wykorzysta i gdzieś zaatakuje moje ręce. Dlatego moje ręce staram się trzymać blisko, tak? Wytrącić go z równowagi, żeby on był na rękach. I teraz mogę zaatakować jego biodra.
Dlaczego? No bo ciężar ciała jest na jego rękach. Tak? Mogę go jeszcze dalej przesunąć i teraz wejść sobie do gardy i z gardy zaatakować. Więc ja wymuszam na nim pewien ruch i wtedy będzie najlepszy moment na ucieczkę. Okay? Nie czekam, aż on się poruszy. Czasami on może szukać duszenia. Tak? Jak szuka duszenia, nie, nie, nie. Tu. Okej. Tak? No to wtedy odsłania się kolejna ucieczka. A może zablokuję jego rękę, tak? I będę szedł tutaj, wytrącał go z równowagi, tak? I wtedy uciekał z tego, z tego dosiadu. Tak? Jeżeli on mnie zgarnie pod głową, no to wiadomo, nie mogę tej głowy ruszyć. Tak? Będę kombinował, jak przetoczyć go przez bark. Jak zmienić ten kąt. Tak? Przetoczyć go, wejść na górę. Bo wiem, że jego środek ciężkości jest nisko. Wiem, że on dużo ciężaru trzyma na barku. I gdy on się poruszy, gdy mnie zgarnie za głowę, to jest ten moment, że ja go przetoczę przez ten bark i on poleci w tamtą stronę. Tak, więc ja wyczekuję na odpowiedni moment. Zza pleców. Nie mogę uciec, jak on kontroluje i się nie rusza. Tak? Ale jak on będzie szukał duszenia, jeżeli on teraz szuka duszenia, okej. To mi się otwiera przestrzeń. Ja teraz mogę się poruszać. Bo on już mnie nie trzyma tak kurczowo. I robi się mi troszeczkę miejsca do tego, żebym mógł uciec z tej pozycji, tak? Wejść na górę albo wejść do półgardy. Więc czekam na odpowiedni moment albo tworzę sobie taką sytuację, żeby wyjść z tej pozycji. Z żółwia on kontroluje mnie z góry, tak? I przygniata moje biodra. Więc nie mogę teraz się ruszyć. Ale gdy on zmienia pozycję i zaczyna przechodzić troszeczkę dalej, tak? Może teraz zrobi mi się trochę przestrzeni. Może on chciał coś zrobić, tak? Popełnił błąd. Ja mogę wrócić do gardy, mogę zaatakować go czymś. Więc czekam na ten moment lub tworzę sobie taki, taką sytuację sam. Ok? Więc jeżeli chcecie uciekać z pozycji zagrożonej, to musicie jakby wiedzieć, w którym momencie najlepiej jest to zrobić. Im wcześniej w czasie walki, tak? Przeciwnik chce mnie złapać, im wcześniej zacznę uciekać, wiadomo, tym lepiej, tak? Ale potem już jak mnie złapie, no to czekam, aż się troszeczkę odkryje, aż przełożę środek ciężkości gdzieś w inny punkt, gdzie będę mógł się ruszyć, tak? Albo go podpuszczam do czegoś. Może być tak, że na przykład Jesteśmy w pozycji bocznej, ja nie mogę się ruszyć, tak? Ale mu podpuszczam go, żeby on zaatakował moją rękę. O, i wtedy uwolniłem się swoją głową. Okej, może na to liczyłem, tak? I teraz idę do tej ręki. O! I uwalniam. Już mam uwolnioną głowę, obie ręce, tak? I zacznę kombinować, jak tu wracać dalej, żeby wrócić do gardy, tak? Żeby on już mnie w tej bocznej cały czas nie betonował. Bo duży, mocny przeciwnik, jeżeli się położy na was, tak? No to na sto procent się nie ruszycie. Jeżeli on nie będzie się ruszał, to wy też nie macie szans. Więc szczególnie osoba mniejsza, nie? W pozycji zagrożonej ma przechlapane. Wiadomo, osoba duża i jak mały kontroluje, to też są troszeczkę inne ucieczki. Tak? Więcej możecie wtedy kogoś podrzucać, spychać, tak? Żeby on się podpierał, żeby łapał bazę. I wtedy będzie można uciec. Tak? Osoba, która jest mała, złapana w pozycję dominującą, stara się wyczekać na odpowiedni moment albo za-, zarzucić przynętę, tak żeby on łyknął coś, tak? I wtedy może się odsłoni, może będzie okazja do ucieczki.